Niestety wielokrotne próby usuwania przyczyn i skutków zawilgoceń kończą się niepowodzeniem lub efekt takich napraw jest krótkotrwały. Najczęściej objawy mokrych ścian wracają po dwóch, trzech latach, czasami nawet częściej. Frustracja właścicieli takich mieszkań narasta więc proporcjonalnie do kolejnych sum pieniędzy wydanych na marne. Właśnie z takim klientem mieliśmy ostatnio do czynienia w miejscowości Kottingbrunn niedaleko Wiednia. Była to osoba prywatna posiadająca mieszkanie przeznaczone do wynajmu, jednak atrakcyjność tej nieruchomości była zaniżona przez efekty podciągania kapilarnego wody z gruntu do posadzki, a potem do góry ścian. Zjawisko to było bardzo nasilone, bo charakterystyczne jego objawy widoczne były na ścianach aż do wysokości około sześćdziesięciu centymetrów od poziomu betonowego podłoża. Potwierdzeniem podciągania kapilarnego w budynku jest występowanie mokrej plamy w kształcie przypominającym falę wodną, która ciągnie się wzdłuż ściany powyżej posadzki. W przypadku mieszkania naszego klienta sytuację dodatkowo pogarszał fakt, że mokre miejsca ścian zaczęły być kolonizowane przez glony, dla których ciepłe i wilgotne środowisko jest idealne do rozwoju biologicznego. Tak jak wspomniałem na początku, mieszkanie było już wcześniej naprawiane.